Ej, możemy porozmawiać na sekundę. Na sekundę, na ważny temat, dobra? Żeby ktoś mi pomógł. Ale szczerze, bo wczoraj u Azdusa o tym mówiłem, ale nie każdy z moich widzów jeszcze o tym słyszał. Na chwilę, sekunda, ważny temat w chuj. Proszę, proszę, sekunda, proszę, okej? Proszę. Na sekundę. I już przestaję o tym mówić. Proszę, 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 na sekundę, na sekundę, na sekundę, na sekundę. Chodzi o to, czy wy też macie taki problem? Czy wy też macie taki problem? Kurwa, Tinder, nie pisz mi. Wiem, że jestem rozpoznawany na Tinderze, ale nie pisz mi. Czy wy też macie taki problem? <laughs> Nie, ale jeszcze nic nie powiedziałem. Jeszcze nic nie powiedziałem. Chodzi o to, że bardzo szybko się spuszczam. Bardzo szybko. Ale tak w chuj szybko, że czasem nawet przed stosunkiem z samym ocierankiem potrafię się spuścić. I potem już drugi raz mogę to robić, ale za pierwszym razem jest ciężko, jeżeli jestem trzeźwy. Nawet już próbowałem nie na trzeźwo, to jest troszkę dłużej niż 30 sekund, ale jest bardzo, bardzo szybko. I mam pytanie, szczerze, bez tematu tabu, bez tematu tabu. Czy wy też tak macie, czy nie? Bez tematu tabu. Rozmawiajmy jak ludzie, to są problemy ludzkie, które powinniśmy po prostu rozwiązać. Czy wy też tak macie, że się w chuj szybko za pierwszym razem spuszczacie? Ej, widzę, że są podzielone straszne, strasznie opinie. Bardzo podzielone są opinie. Bardzo podzielone są opinie. 11-latkowie piszą, że nie, a już prawdziwi mężczyźni Sigma Male piszą, że tak. Więc okej, to teraz jak to po prostu rozwiązać? Jak to rozwiązać, proszę mi powiedzcie. Jak rozwiązać ten problem, żeby wytrzymać trochę dłużej? Nie mówię, że mi to przeszkadza mi to. Ja mam w ogóle stres przed seksem za każdym razem. Że mam taki stres właśnie, to jest na tle psychicznym mi się wydaje, że ja się właśnie boję, że się za szybko spuszczę. I no i tak się dzieje, <laughs> bo się boję. Po nich nie staję w narkotykach, w sensie, tak słyszałem. O kurwa, donate!
Próbuj się ruchać z dziewczynami, a nie z chłopakami, to może dłużej będziesz dochodził.
No, ale kto powiedział, że ja mówię o dziewczynach? Od tego zacznijmy. I dzięki za donate'a. Super, że obraziłeś mnie w donate'cie. Ale okej, rozumiem, że lubisz po prostu się wyżywać na osobach, które mają problemy jakieś. Ej, nie! Patrzcie, to jest telefon, prawda? I on jest duży. No spory telefon. Zmieści się w ręce. No i jeżeli telefon jest duży, to mój kutas też jest duży w takim razie. Znaczy może trochę mniejszy niż, tak minimalnie. Nie no, taki sam załóżmy, taki sam. Jak jeszcze tak wepcham trochę tam palce na dół i sobie tak zrobię paluszkami, to jest taki sam. Więc jest okej akurat, jeżeli o to chodzi. No ale nie wstydźmy się, serio, jakiś sposób na to, jakiś sposób, żeby dłużej, przynajmniej raz dłużej wytrzymać. Ale masz rację, Kamagra, jak byłem w Tajlandii, to pomogła bardzo. Jak z tą, pamiętacie jak oglądaliście Trans TV, to pamiętacie tą Afrykankę, czy nie? Kojarzycie tą Afrykankę z Trans TV?
Była taka Afrykanka, taka trochę taka przy sobie bardziej i taka trochę taka mniejsza. To mi się ta przy sobie trochę podobała. No i uprawiałem z nią seks w ogóle. Bez zabezpieczenia. I nie jestem chory, bo się zbadałem i jeszcze będę miał kolejne badania. Ona też nie była chora. No i właśnie z nią wytrzymałem długo. Ale to dlatego, że byłem pod wpływem 10 tysięcy kurwa substancji, legalnych oczywiście, i jeszcze kamagry. Zajebałem tak dużo, że myślałem, że mi serce stanie, jak byłem w łóżku. Ale dałem radę. Choroby psychiczne się nie przenoszą. No to dobrze, że nie mam choroby psychicznej. Jesteś chory. <laughs> Co ty? Po chuj tak napisałeś, że jestem chory. Palec w dupę? Ale ja pierdolę, po co wy takie rzeczy piszecie? Głupie po prostu jak but są te rzeczy. <gasps> 50 bitsów!